Yo.
Walę was turbo świniakiem, nie? Ale będziecie w szoku.
Jak to się ready daje? A, dobra.
Dobra. Ale te kości to też są dobre akurat.
Ale zoptymalizowali chyba gierkę, bo tak płynnie chodzi. Im lagowało.
Może, może.
Kung Fu Panda nawet jest.
O.
Ty, ale miś...
Ale dobrze się gra teraz.
Ja mam waiting for other players.
No też, weź mikrofon sobie zmutuj.
Mam loading.
Pałką.
Hello.
<laughs> Gmarek, czy ja cię podwójnie słyszę, czy mi się wydaje?
No bo ja teraz tak celowo powiedziałem.
O ty śmietniku.
O, in... Aha.
<laughs> Jaka kocica za tobą. Nie.
Nie patrz na nią z boku.
<laughs> E, e, Antek, spójrz na mnie. Na lewo. No właśnie.
<laughs> No właśnie.
Dobra, kto rzuca? Król jest.
Ja rzuciłem króla, a co?
Ja też.
A co te jokery dają?
Ale to jest wszystko.
To jest wszystko, no.
Jaka mówi?
Sprawdzaj.
A jak wybrać więcej? Bo ja chciałem więcej wybrać, a...
No, tabem i spacją klikasz.
Klikasz. Do trzech maksymalnie.
A, w tym trybie jest takie specjalne sprawdzenie, że jak sprawdzisz i cztery ostatnie karty są takie same, to wszyscy oprócz ciebie sobie strzelają w łeb.
Aha.
<laughs>
O cholera.
Kurwa mać. Ja zapomniałem, którym to się klikało i tak i je zacząłem szukać, którym to było.
No X normalnie, a chyba F ten specjalny?
Albo E. No po prawej było.
W prawym górnym jest. E, gościu. O, teraz tylko Joker można na przykład.
A w innym przy przypadkach to jokery...
No to jest wszystko.
Są za wszystko, tak?
Tam wszystko.
Wszystko, tak, tak, tak.
Esa.
Dwa Jokery.
<laughs> Na pewno. Ja miałem jednego.
No ja mam, ja mam cztery.
A ile może być?
Ja mam jednego, ale
Tak.
nie ufam Gmarkowi.
Nie no, ja dałem.
Mieć. I tak nie miałem co zrobić, kurna.
Ale ja miałem w poprzedniej akurat Jokera. <laughs> Ja teraz...
Fejkowałem,
To...
Ja chciałem, sp- chciałem sprawdzić tym, tym specjalusem, ale się...
ale S.
No kurna!
To jest klątwa, kurwa, Boże.
To był za pierwszym czy za pierwszym?
Tak.
Antek, patrz to. Widzisz mnie? Guziora widzisz?
O kurde.
Kurde, ja miałem cztery asy, nie? I się akurat asy wylosowały teraz.
Ja pier... A ja asa wcześniej rzuciłem. No to Antek, jak ja zginę, to gramy od nowa, jak nie, to gramy we dwóch. O.
O!
Queen, okej.
Mała, spojrzyj maksymalnie w dół.
No ładne nogi.
<laughs>
Jest po osiem kart jak coś.
W którym się sprawdza?
X.
W prawym górnym masz te chyba
X-em sprawdzasz.
te opcje.
To co?
<laughs>
Jak? No trochę zło.
Którym się sprawdza i kurwa daje kartę? O.
<laughs> Chciałem się pozbyć kart, no.
Ale też niepotrzebnie na przykład, bo te, te karty mogą ci się przydać na kolejną na przykład.
Nie przydadzą się.
<laughs> Nie tylko Bolo ma pecha po prostu.
<laughs>
No mam, no. Nawet mnie to nie dziwi.
<laughs> Ja wiem o tym. Było to słychać po głosie. Łatwo.
Ach.
Tylko Bolo wie, kiedy będzie sprawdzać. <laughs>
Ja czuję, jak Merka czuję.
Łatwo.
Menda wygrała.
Ale ja takie fejki dałem wcześniej na początku. Jak ty mówiłeś, którym się sprawdza, ja dałem trzy fejki akurat.
No się chciałem sprawdzić, jak zareagujesz. No myślałem, że...
Nie, no, nie no, co ty?
O!
O kurwa, jest, jest ten, który wygrywa zazwyczaj.
Pandziak.
<laughs> O, zmiana mapy.
No. Ale tryb ten sam.
Mhm. Ale też za długo teraz czekamy.
Bo ja mieszam czekać.
Bo to chyba jak się zmienia bar, to po prostu się dłużej ładuje pierwszy raz.
A,
Co to za czapka?
<laughs> I Kamara, zobacz.
No co?
U niego.
Tam swek. Czemu jest trzech jokerów na stole, a pokazuje, że są cztery.
A i tu...
Wkurza mnie to.
No to jest też takie dziwne. Queens, okej.
A w, w którym trybie było tak, że można było zastrzelić kogoś?
Ten nie Devil, tylko ten jeszcze
Na początku.
A.
trzeci, fioletowy ten tryb.
To rzucę.
Fake. <laughs> Nie, nie fejkuję.
Dzięki, Bolo.
O nie. <laughs>
<laughs> Antek.
Nie gni, proszę cię.
Uff.
O!
Ale najlepsze jest to, że i tak zanim ty strzelisz, to widać akurat, czy jest jedynka, czy nie, na przykład.
Jak my zginiesz, to cię niesiemy na kanapę do pedobila tam po prawej.
Okej, no.
<laughs> O kurwa, trzy jokery, na, na pewno.
<laughs> Ja mu tam wierzę.
W sumie ja też.
<laughs> Jak faktycznie rzuciłeś, to możesz go sprawdzać.
Nie rzuciłem. <laughs>
<laughs> Dylemat. Ty, a jeszcze tutaj...
Patrz, jak to wygląda.
Co to jest?
To jest ten, ten devil deal.
O kurwa, jaki fart.
Jakby były cztery takie same, to sobie strzelacie obaj w głowę.
Ale Joker to może być cud akurat, cztery pod rząd.
No kurna, no!
<laughs> Jak to wygląda z tym kapeluszem przede mną, powiem ci. <laughs> Opłaciłem się.
Nie, no to jest niesamowite. Ja ci powiem tak. Obudzę się i się zbekam.
Ale wiesz, jak to wygląda, że ciebie w ogóle nie widzę. Tylko twój kapelusz.
No wiem, widzę z defkama. Ja pierdzielę, ta gra jest jest takim ściekiem jest ta gra, o co tu chodzi.
O, spasibo. <laughs> Mam tytuł na odcinek chociaż.
W dupę zapsać ten odcinek.
<laughs> A patrz na Ant.
Oszuście.
<laughs> Ale co?
Znowu asy.
Ojejku. Kurwa, miałeś asa. A, czekaj.
Ja myślałem, że ty ten, nie masz.
Dobrze, gmeł też pada teraz, chociaż tyle.
Antek za tobą. O kurwa.
Dobrze ci tak.
<laughs>
Beka z ciebie.
Weź twojego kapelusza. <laughs>
Dobra, już wiem, których skinów nie używać do postaci.
To są pechowe.
Sprawdzamy dalej.
Kurwa, czekaj. Jakie zaproszenie.
O, mister Tygrysik teraz.
Co ty masz na uszach?
No, makaron. Ktoś mi nawinął.
Jak ty po raz trzeci pod rząd zginiesz jako pierwszy, to będzie beka roku.
Nie, nie zginę.
O kurde. No nie, to też mam kłopoty, jak ty jesteś obok mnie. A nie, w sumie też tak było. To co ja mówię. A nie, ty byłeś... Ta, z lewej też. No, to pijany jestem.
Nie sprawdzałem cię jeszcze ani razu.
Wiem.
O, zmieniłeś tryb?
O kurde, to przypadkowo. Bo go trzeba co rundę, co rundę trzeba go zmieniać ręcznie, bo to się nie zapisuje jakby.
Nie, spoko, spoko.
Jestem zwykły czy devil?
Devil chyba.
Czekaj. Nie patrzyłem.
A, nie patrzył i devila rzucił, co za śmieć.
<laughs>
A co ta karta Devila robi?
No, że wszyscy oprócz ciebie się sobie w łeb strzelają, jak ktoś sprawdzi.
A, dobra.
O kurwa.
Beka z Merka, rzuciłeś tego devila na początku?
Nie, króla.
Ja rzuciłem.
A.
O! <laughs> Nie, ja króla rzuciłem.
A, no to spoko, okej, ci nawet pokażę.
Hmm. Dobra. Hmm.
Co to za znaczenie? O kurde, ale...
Hmm. Ja P D. Ja wcześniej rzuciłem damę. <clears throat> A ten trzy fejki dał.
Nie.
<laughs> Nie wiem.
Nie?
Trzy dobre.
O.
O.
Uuu, co ja widzę, widzowie.
Swoje ciało w końcu widzisz.
A?
<laughs>
O, o, o.
No, sprawdź X.
Sprawdź X.
E! Chciałem trzy.
O kurna.
Rzuć.
O kurna.
<laughs>
O kurde. Dobrze, że się nie wybrało wtedy.
Ja P D. Nie.
Ej, mądre, żeby na końcu zostawić Devila. Ej, czekaj, co się dzieje? Czemu tylko ja strzelam?
Aha, bo a nie, bo ja nie mam kart, dlatego.
Gmerek też sobie powinien ładować.
Bo tutaj jak nie, jak wszyscy są.
Nie, e. Nie, e.
O, jak mi przykro.
Nie, e, e, e.
<laughs> Ej, asy.
Gmerek chyba w podstawówce ostatnio siedział za dużo. Zróbmy tak. Trzeba zakręcić trąbą trochę.
Kurwa, miałem a, ja miałem akurat dwa asy i ja miałem trzy asy.
Ale czułem, tak spamowałem.
W tym jednego miałem czarnego, chciałem na potem zostawić. Mówię, nie, nie sprawdzi na pewno.
Jak się wkurzył.
Byłem taki zadowolony, bo chciałem się o cię spytać akurat.
Oburzony Gmerek.
Jakbym rzucił te trzy, to co? To by nikt nie miał. To byście nie musieli strzelać ewentualnie. <clears throat> Ja.
Muszę sobie moją playlistę puścić, bo może dlatego mi nie idzie. O.
Dawaj X i kończymy to.
Xa? O kurde, ja piri.
Dzięki. Dwa czokery miałem, a e, damy w ogóle.
<laughs>
Hmm. A ty bola fejkowałeś?
Wyjątkowo długa gierka. Dwa pudła już były? A cztery pudła już były, niespotykane.
<laughs> Bo zmieniłeś...
Nie, i ty jedno jeszcze.
No.
Pięć.
O kurde.
A ja wybieram.
No.
Jest.
Sorry.
Sorry.
Chcący.
Nie!
Co?
<laughs>
Ja miałem Devi- Devila akurat. Chciałem na potem. Kurwa.
Łeb wsadził w tą lufę. O kurde.
No to ma.
Jak jeden klikniesz, to możesz się raz podnieść, ale to jest one time use. <laughs> Dobra, Gmerek ma trzy, to łatwo przecież z nim.
<laughs>
Ja nie miałem żadnego króla, kiedyś musiałem sprawdzić.
Nie? Ja miałem, ja miałem, ja miałem chyba dwa króle i Jokera.
No, żadnego nie miałem. Ani jednego fejka nie rzuciłeś, nie?
Nie.
No kurna mać, o co tu chodzi?
<laughs> Bolo, bolo. Coś mówiłeś?
Na cztery strzały trzy razy zginąłem. No kurna, przecież to jest statystyka tego...
<laughs>
Jedna osiemnasta.
Jak długo to wyliczył? Nie, no ale ty masz pecha, naprawdę.
Dobra, wracamy do tamtego trybu. Ta postać też jest pechowa, teraz hipcio.
O kurde. Hipcio jaki.
Znaczy nosorożec.
Pióropływ.
To za może powiemy Klausowi <clears throat>
To?
o skinach.
A, w lobby się po prostu wybiera, w sensie w, w menu głównym.
W store wchodzisz.
Czemu jak czekamy, to ci się odpala ten drugi mikrofon?
Tak?
No, w grze też się słyszę normalnie. A jak się kończy ta pokazówka, to już nie.
Aha.
Teraz już cię nie słyszę w grze.
Nie, ja tylko raz kliknąłem V, ale mam przekreślone.
Fajnie, gra cię podsłuchuje.
<laughs> Dlatego wy, <laughs> wygrywam. Ale właśnie to jest na osiem, osiem asów, a,
Osiem asów, no.
a sześć jokerów jest.
dziesięć w ogóle.
O kurwa. Dobra, chyba na fajkę. Ale póki co się nam...
Wróciliśmy do tamtego trybu jak coś.
Mhm.
Kurwa mać.
<laughs>
Chciałem ciebie upokorzyć. Karma wraca, dobra.
Siebie upokorzysz, giniesz na jeden.
Dobra, ja idę po, pi idę po piwko zaraz, jak zginę.
<laughs> Idzie tego pedofil na, na kanapę.
Gmeł upo- upokorzy mnie zaraz, uwaga.
Dzięki.
Kurde, X naciskałem, chcę położyć karty.
<laughs>
<laughs> Nie rób tego, proszę cię.
I pamiętaj, że żeby się nie sprzedawał, jakie karty ci zostały.
Dobrze. O czemu nie?
No, jak chcę być uczciwy dla Antka.
Że co? Nie sprzedawać się, że co?
Jakie karty ci ci zostały? Pomogą ci się te same wylosować.
Nie miałem żadnego. Nie mam żadnego Jokera.
A ja miałem manifaka i myślę, co wziąć, a patrzę, aha, czoky to jest. <laughs> Chciałem.
No niestety nie mam żadnego.
Ja też nie miałem. O kur...
Dzięki, Gwenek, że się sprzedałeś.
już. <laughs>
No, no, to tak. <laughs>
O kurwa.
Co to jest?
No jest, tylko ja rzuciłem? Wy szmaty!
<laughs> Aha, bo to był dźwięk, że on, cztery karty będą te same, to my sobie strzelamy.
Jakbym też dał fejka, to, to byście ten padli.
Tak.
Ja P D. Mogłem dać fejka.
<laughs> Mogę. Ja P D.
Tyle ci pokażę.
Ja P D.
Tak!
Ty, ja myślałem, że ty, że ty wszystkie karty oddałeś. To już nie chciałem sprawdzać. <laughs> Ty, ty, dobra postać, trzy do sześć masz.
O, się rozłożyłem na krześle, już myślałem, że będę oglądał tylko do końca.
<laughs> A co jest? A, zajebiście.
Spel, śmieć, pedał, gej, kurna, pedobir, uszaty, zakolak, łysy, glaca.
<laughs> Oh.
Dobra, rozkładam się na krześle i idę spać chyba, zanim się kolejny mecz zacznie.
Ej! <laughs> cztery na sześć, co jest?
Grajcie sobie dwóch.
Ojejku.
Ej, co? Nie masz kart?
No.
Nie, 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 kontynuujemy po prostu.
A wiesz, jakbyś sprawdził tym y, Devil's Deal, to wtedy jeszcze możesz zabić mnie? Na tak kart nie mam.
Hmm. Ja wiem, a mówiłem mu.
Trzy jokery?
On miał trzy czokery, a ja jeszcze króla miałem dodatkowo.
No miałem, no.
Ale nas porobił. O.
Na pierwszym miejscu Bóg, na pierwszym miejscu wiara.
Dobra, idę sobie balkon otworzyć. Ty, ale fajnie by... A nie, w sumie było, że na czas, bo tam chyba Grobo nie mógł karty wyrzucić, to za niego wyrzuciło.
Tak, on sam jakąś wyrzucę.
A, dobra. A, to ja. Hmm. Dobra. Pyk. Kurwa, ja idę po piwo.
Jeszcze trzy króle wyrzucił. Dobra, jak będą króle, to od razu go walę na dziurę, nie? Chyba że Jokera rzuci.
Żebym miał... Jak ja ginę, kurwa. O, akurat zdążyłem po piwko pójść.
Króle, króle. <laughs>
No Jokery.
No, na pewno.
Czekaj, bo jest osiem, po osiem, tak?
Nie.
To on rzuci trzy króle.
Nie,
Ja mam dwa, to pięć.
dwadzieścia pięć jest króli.
Ja mam jednego.
Pięć króli. O, to jeszcze on niby może mieć. No kto wie, kto wie.
Powiem ci tak, ja mam jednego Jokera.
<laughs>
O, dzięki.
Powiem ci tak.
<laughs>
Beka z ciebie.
Zginę teraz.
Nie.
Uff.
Trzy, dwa i ja cztery?
Tak.
Ta.
A ja trzymam, o kurwa. Nie ma asa.
Nie ma, nie ma, nie ma.
Skąd wiesz?
Zaufaj.
Dobra. Oj, misklik.
Ojej.
No co?
<laughs>
W randomowych momentach to daje, no nie mogę.
<laughs> Mówię, tylko bolą, jak ty mnie wziąć.
Ja cię ani razu jeszcze nie mogłem sprawdzać, nie? Tak losujesz te stoły specjalnie.
Nie. Ale to ty jesteś tutaj od lobby, akurat nie ja.
No, wiadomo. A ty znasz cheaty.
Jak na supermocach wczoraj.
<laughs>
Ja, P D. S.
No, akurat miał kró- to jest...
<laughs> Tak, ja miałem Jokera, asy i damę akurat po tych królach. <laughs> Ej.
Co jest?
cztery cztery. Uff.
I trzy. Dobra, good luck. To chyba oglądam.
Królówka, tak? <laughs> Może być ciężko. Uh, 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 uh.
<laughs> Aha, ja nie mogę nic ci pokazać.
O kur...
Pięć... Co?
Essa.
Ty, dobra, pięć na sześć. A to jest...
Dobra, Antek, zginiesz.
O.
A to jest druga partia przecież stołu.
Przykro mi. Giniesz, Antek. <laughs> Nie miałem damek, dlatego musiałem sprawdzić. Ciekawe, czy też będziesz miał pięć. No zobaczymy.
A ty, Antek, jakie karty ci ci zostały?
Król jas.
Uuu.
Ajajaj.
Mogę cię sprawdzić w końcu.
W koniec bez kitu. My już gramy prawie dwadzieścia sześć minut. Pierwszy raz możesz mnie sprawdzić.
Ło.
O, przepraszam.
Coś dużo tych królówek.
Mam cię. Mam cię. I G G. Patrz na to. Tak będzie. Iś.
Dobra, Antek.
Głowa leci.
Ty, Antek, kolega za tobą. O. <laughs> Ten załamany, kurwa, tym głosem.
Ale trzoda.
Essa? <laughs> Ja miałem króla teraz i dwa czekary w sumie.
Niestety.
I as, as mi został. Jakbyś dał kartę, no to bym musiał ryzykować.
No, mi też zostało tylko dwa asy mi zostały.
Mm. Ja myślałem, czy asa dać nie wcześniej, ale mówię nie, ty to sprawdzisz to.